Siema, ogólnie to na 30 łapek macie teksturpaka, tego co wam się teraz na ekranie wyświetla. No i mam nadzieję, że zostawicie dużo łapek. Miłego oglądania.
When I walk on by, girls be looking like Debbie Fly. I pimp to the beat, walking down the street and my new the freak, yeah. This is how I roll, animal print pants out control. It's Redfoo with the big ass bra, and like Bruce Lee, I got the clout, yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out when I walk in the spot. Yeah. This is what I see. Everybody stops and is staring at me. I got passion in my pants and I ain't afraid to show it, show it, show it, show it.
I'm sexy and I know it.
Michał, to żeś teraz
Bijcie się, bijcie się, bijcie się. Tam jest dwóch tylko. Polizał?
Nie.
Waldoro, Waldor nie ma chyba. Dobra, idę do was. Tamten sorał. Nie dajcie mi tylko.
Książku dawaj seta.
Nice, polizał.
Na drugi.
Dobra.
Się udali.
Ale szkilek.
Dobra, on nie ogarnia. Dobra, coś tam ogarnia. Dobra, ja go mam od góry.
Ale zło, ale zło.
12 refili miał.
Ja mam refa jednego.
Na west, na west.
O, widzę, widzę.
Dawaj Erikowi pomożemy, bo nie uciekają.
Bener, proszę, trzecia kopa.
On polizał.
Nie, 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 nie!
Nas by polizał od nas.
Brawo, brawo, brawo.
Chodźcie teraz w tych.
Dawajcie w tych, dawajcie w tych, nie zbierajcie
irekk, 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 irekk.
Dawajcie, dawajcie.
Kurwa, no mnie kliknął.
Musimy ich złapać.
Oni się sami złapali, kur...
Tak?
Tak, jeden.
No pomóżcie, pomóżcie, pomóżcie.
Idę, idę, jestem. Ja mam refa na 10, zupełnie miejsca. Kobluj plecy.
Nie ma.
Nie bijcie, nie bijcie.
Ej, bo jest dużo.
Ruda, chodź tu.
Łysy.
Po co?
Do
Ej, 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 pomóżcie mi.
Mam go, mam go, mam go.
Tylko tutaj zloga przecież, co ty gadajesz?
Co wy chcecie ode mnie?
Nie ze mną,
No, jak jesteś
Nie mam się pomóc.
Pomóżcie, pomóżcie
Ej, ale tutaj zlogał, tu zlogał, w tych
Nie słyszę.
To czekamy, chuj.
Łysy jest na łysy.
Wyszedł do góry.
Idziecie tu, Dudziu?
Nie!
Jeden do góry wyszedł.
Ale to...
Benor jest zlogany, ja kampię na niego.
Ucieka ten.
Polizał, polizał koksa.
Ej, dawajcie.
Oni się koblują.
Oni cały czas
A jakiś kilof masz?
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
Masz.
Mister Gino!
Zlogał, zlogał.
Brawo, brawo!
I chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Tam jest tam nie mają
Masz jakieś złoto,
Bez bańki, bez bańki.
No właśnie złota żadnego nie mam, bo zdechłem strzałem.
Tu jest, w tej klatce.
Bo taka informacja była.
Do góry. A nie wiem, gdzie oni są.
Ja, mam. Dostał.
Kopię się tam.
A w to macie ten enchant?
Jestem w kratce z nim.
Brawo.
Idę.
Tepaj się do mnie, łysy.
Może go skopał jeszcze.
Boże, przepraszam.
Tę chwilę.
Polizał. Dobra.
Nice.
Czujesz?
Ultra czeka macie tam chyba.
Ultra scam, ultra scam, ultra scam.
Wiem, że ultra czeka.
Idę Hitlera.
Tego ultra czeka bicie. Ej, pomoc, pomoc, mam dwóch, ej. Ej, gdzie wy? Ej, to może
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, padł. Dobra. No, no. Czekaj, bijesz.
Ej, zaraz Kuba, sposób zabijemy wszystkich.
Gdzie?
Green out on your head, knock off your beanie. Remember all the pills that had me feeling. Met me at the show, no shorty key.
irekk pedała.
No chodź. Skakuj tu.
Dawaj no! O, no.
Polizał. Ja nie
Polizał.
Pewnie podaj kordy, już biegnę.
Retial, weź to zbierz i mu daj.
Ja mnie nie ma już tam.
No kurwa, zbierz to ktoś, bo ja nie mam nic. No nie, jeszcze z moją piątką padłem.
No to lipa nie ma dla ciebie.
Polizał.
50 in my Glock, so I'm never on my own.